Operacja antykłusownicza. A tu zamiast wnyków mamy zrzutka. I to od łosia. Taka łopatka. Trochę leżał. Zielony, ale jest. Zostawię go tutaj i wezmę w drodze powrotnej, aby go nie taszczyć przez te zarośla, które znajdują się przede mną. Po lewej stronie mam państwowy las. Ja stoję wzdłuż rzeczki, która płynie, tak jak tutaj widać, prosto. Ona się ciągnie na jakieś, oczywiście wzdłuż lasu, tam gdzie dochodzi las, na 2 kilometry. A po prawej z kolei są takie bagienka zarośnięte olszyną, a za nimi z 500 metrów jest miejscowość. To jest taka bardzo dobra kłusownicza placówka dla wnykarzy. Miałem zamiar ją dzisiaj spenetrować, ale niestety zobaczcie sami, co mi się przytrafiło. Napełniłem obydwa gumowce wodą, wpadłem po kolana, poleciały niecenzuralne słowa, nie będę ich powtarzał. Spróbuję odcisnąć tą wodę. Gumowce są z pianki, więc może, nie wiem, będą tam trzymały to ciepło, jak jeżeli w miarę dobrze wycisnę wodę, zobaczymy. I może pójdę dalej. Jak będzie mi zimno, to oczywiście wracam do domu. Na dzisiaj byłby koniec. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Odezwę się i podsumuję ten dzień. Jakkolwiek by nie wypadł. Podmokłe, zakrzaczone olszyny. W takich miejscach właśnie mogą być wnyki. Na razie nic nie widzę i to dobrze. Przynajmniej jest spokój. Oczywiście mogą być tutaj też zrzuty, ale rozglądanie się za jednym i drugim jest problematyczne. Poroże leży na ziemi, a wnyki są zamocowane wyżej. Więc ogarnianie wzrokiem tutaj wszystkich poziomów przysparza trudności.
Sprawdziłem 1,5 kilometra prywatnych olszyn. Nie znalazłem wnyków ani śladów po nich. Teraz z powrotem wkroczyłem na państwowy las. Idę sobie przez puszczę w nadziei, że może wyłuskam jakąś tykę albo nawet wieniec po zrogowanym byku, po rykowisku. Tam na początku jakąś rosochę trafiłem. Teraz może znowu coś będzie, ale nigdy nie ma pewności. To już jest po prostu kwestia szczęścia. Puszcza Kozienicka jest piękna. Szczególnie w takich rejonach jak ten, moich ulubionych. No, widać świeżą spałę. Także przychodzą tędy grube zwierzęta, łosie, jelenie. Już jest jakieś znalezisko. Co prawda nie rogacizna, tylko szkielet lisa. Objedzony całkowicie. Nie ma czaszki, czyli tego, co jest najważniejsze. Rozejrzę się tutaj gdzieś, może ją jeszcze znajdę. Choć jeszcze mam wielkich nadziei co do tego. Chodzę tu w kółko na koniec dnia. Próbuję jeszcze sparować tę rosochę, ale na razie bez rezultatu. Tylko ten łoś raczy wiedzieć, gdzie ją zostawił. Nawet gdybym się go zapytał i on by mi to powiedział, to wątpię, abym znalazł to miejsce w tej gęstwinie. Dzień się kończy. Co prawda tym razem nie znalazłem wnyków, ale za to sprawdziłem potencjalnie kłusowniczą placówkę i już mogę ją wykreślić z mapy poszukiwań i zająć się następnymi.
Ten dzień mogę uznać za udany, ponieważ znalazłem rosochę łosia, co prawda co najmniej ubiegłoroczną, i mimo mokrych kaloszy bilans tego wypadu uznaję za dodatni.